Sometimes it's easy to be around you. Sometimes it's hard for me to be there too. One day you care, one day you don't. One time you dare, one time you won't. But when the night kicks in, that's when you know what is left. You turn me inside out when you sleep, so I can rest. Now there's no turning back, 'cause my decision's made. I don't want to wanna be close to you. No, I don't want to wanna be close to you.
Siema, tu Kamil. Dzisiaj vlog z nowego opryskiwacza, bo musimy to nagrać. Muszę wam pokazać co i jak. Jest to opryskiwacz Goliat pięć tysięcy dwieście. Zaraz tu rozłożę sobie opryskiwacz. Wyłączę światełka, bo po co to? Jest to opryskiwacz pięć tysięcy dwieście. Yy, ma zapas wody. Zapas wody, zapas, nadmiar wody może być. Ma zbiornik pięć, yy, pięć pięćset. Mamy poszczególne sekcje rozkładania, własna hydraulika. Własna hydraulika, skrętna oś, sensory wysokości. Co tu jeszcze więcej? No, wwadniacz taki pierdoły. Teraz muszę kontynuuj pracę. Ok. Jedynka, włączam sobie sensory. Dam o tu auto, skrętna oś.
No. Teraz mamy tutaj włączone wszystko. Teraz robimy oprysk. Oczywiście mamy słupy. Nie uda się tego obejść. Tak już musi być. Już ładnie pryska. Też ładnie pryska. Oczywiście się odzywa ośka, że jest włączona, którą najlepiej to będzie wyłączyć, bo to kurde teraz wyłączymy, ale cyk, musimy podnieść, zablokować. No niestety tak już to jest, nie? Nie tą stronę. Tą stronę. Musimy cyk. Złożyć. Składamy podwójnie, bo żeby wszystko przeszło. Te dwie sekcje wyłączam. Trzy. Trzy sekcje wyłączam. Tak. Osiem. No, kurde, tutaj nie, nie potrzeba tego. Dobra. Teraz włączamy sekcję. Rozkładamy. Niestety no, są słupy, są jakieś tam niedociągnięcia, bo to nie opryskamy wszystkiego. Normalne. Tych słupów na tych polu jest trochę sporo. No ale nic się nie zrobi z tym niestety. Cyk. Tutaj, tu mamy też punkt. Teraz opuszczamy sobie belkę. Włączamy. Cyk. Oś. Jeszcze przedni napęd.
No i pryskamy, nie? Mamy siedem sekcji opryskiwacza. Tak się, tak wygląda rzepak. Robimy oprysk na yy, samosiewy jęczmienia i inne chwasty. No. Oczywiście opryskiwacz ma podświetlanie lanc. Yy, tutaj podświetlanie belki mrugające, czyli kogut. Yy, i pierdoły, no. Takie. Lance są łamane w dwóch miejscach. <coughs> To znaczy, lanca jest w jednym miejscu. Jest na pół tylko składana. Yy, możemy robić jaskółkę. No wszystko zresztą możemy robić. Pochylenia, różne pierdoły. Jeździmy na jedynce, prędkość jest na komputerze, jaki pokazuje osiem cztery. Yy, belka jest dwadzieścia siedem metrów. Tak jak mówiłem, skrętna oś nie jest przez siłownik przepływu oleju, tylko jest tutaj takie ma czujnik i on skręca sobie yy, no tą osią. Tutaj jest szesnaście hektarów rzepaku. Yy, jest ładny, no. Nie ma co narzekać. <coughs> Opryskiwacz ma skrętną oś ze względu na to, bo chcieliśmy, żeby trochę mniej ugniatał, bo tamten jest to długi opryskiwacz i nie mógł mieć skrętnego dyszla, yy, i dlatego jest skrętna oś. Naprawdę robi to fajną robotę. Ładnie zachodzi. Yy, jak na metr osiemdziesiąt naprawdę, naprawdę jest bardzo dobrze. Oczywiście mamy nawigację, sterowanie yy, prędkości z nawigacji, czyli antena.
Cyk. I mamy elegancko. Czyli wyłącza sobie sekcję pach pach osią, yy, tym nawigacją. Na końcu najlepiej pstryknąć sobie, bo on wtedy nie ma wyłączanych końcówek poszczególnie. Może źle, może nie. Sobie już wyłączył. Tak. Tam akurat musi sobie dopryskać. I sobie skręcamy tu. I jedziemy. No mamy słupy, na to nic nie poradzimy. Yy, były tu żubry dzisiaj chyba nawet, bo są świeże ślady. Trochę robią szkód, no ale no co, co możemy my zrobić? Nas wszyscy będą rypać w dupę, bo to, to tak jest, że polskie rolnictwo najlepiej się pierdoli, jak to mówią. Patrzcie, mam teraz na przykład sześćdziesiąt cztery centymetry. Zmniejszam sobie, pięćdziesiąt jest maksymalnie, minimum. I, i belka sobie trzyma od rośliny pięćdziesiąt centymetrów wysokości. <coughs> E, są trzy sensory. Jest na środku i są dwa po bokach. Na, na środku, bardziej z tej strony jest to tak yy, zrobione, nie wiem czemu, ale tak jest. I zdaje to naprawdę fajny egzamin. Nie zawsze zapanujemy nad taką belką. dwadzieścia siedem metrów to jest jednak spora belka. Nie zawsze to damy radę i, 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 i ze względu na to wzięliśmy sobie sensory. Pryskamy w dawce dwieście litrów na hektar. Oczywiście Zetor lata sobie sto czterdzieści. Czy jest pełny, czy jest pusty. Nie ma różnicy. No, to znaczy jest różnica, ale nie sprawia mu to problemu. Nie mamy żadnych tam gór. Teraz jest w miarę mokro i sobie chodzi elegancko.
Tu możemy przybliżyć sobie widok z nawigacji. Tu oddalić. Takie pierdółki. Tu wyłączamy nawigację. Punkty to jest tu jeszcze mapowanie, czyli obrys trzeba zrobić. <clears throat> Trzeba zaznaczyć prawą, lewą stronę, gdzie mamy granicę. Jest naprawdę fajnie, no. Nie ma co tam mówić, nie? Aluminiowa belka jest o dużo lżejsza, nawet przy rozkładaniu, składaniu. Yy, no nie, nie trzeszczy jakoś tam jak metalowa. Nasz opryskiwacz będzie do sprzedania, to znaczy jest do sprzedania. Muszę go wystawić tylko tam na O L X-a i to był Berkut cztery tysiące dwieście. Jest po prostu pomalowany. Musimy wyjechać. Musimy jechać, kurde, od tamtej strony zajechać, bo nie pasują ścieżki. Jest ciulowo. Podnoszę lance, blokuję. Muszę podnieść tą stronę. Złoży się na dwa razy. No niestety mamy tak supy. Nic się tu nie zrobi.
Rozkładamy jedną. Sensory oczywiście jak podnosimy, same się rozłączają. Czyli nie musimy klikać ścieżkę. Tu oczywiście jesteśmy za domem. Rozłą... Dobra, i teraz klikamy auto. Tu se ładnie już pryska, włącza, łączyły się poszczególne sekcje. <clears throat> Rzepak jest duży, ale no my, yy, mieliśmy sporo opadów i dlatego nie pryskaliśmy wcześniej. Dobra, na razie kończę. Nagram wam jeszcze jakiś film pokazowy z bliska, co i jak, jak jest złożony i w ogóle. To na razie, hej!